Antek, ze mną jest
Marcel, ją.
Więc to są nowy update, nowa zapowiedź update'u. Nowa zapowiedź update'u, nowy update. 11. sezon, to będzie ogród plantacyjny chyba. Ten sezon jednak nazywa się sezon 11, ogród Star Park. Więc, a jak chcecie wesprzeć Ukrainę, bo Ukraina teraz ma wojnę, no to będzie link w opisie.
No, to
A teraz wracając, no to ten odcinek będzie taki luźny, co w klubie się...
No spokojny taki, naprawdę wspierajcie Ukrainę, bo teraz no tam się źle u nich dzieje.
Bo tam jest
Naprawdę wspierajcie. No tak.
tak jak ten ból płacze. Ogólnie będzie. Uwaga, uwaga. A więc w tym sezonie będą Świetnik Rico za pierwszy poziom karnetu. <clears throat> Kolczasta Ivy za 70 poziom karnetu. Ogólnie będzie Ivy za 30 poziom karnetu. Oczywiście dodatkowego. Ivy Bell. IVY Bell. Pan M. Modliszka Rosa. Uszkodzony Kiełek.
Pan M?
Doktor Edgar. Chrząszcz Meg. Osa Bo. Liga Mocy. To No, czyli do pana P.
Pan M będzie? Oho!
Królik Grom na Wielkanoc. Lew Bull na ligę klubową.
Pan M.
Tryby nowe. Są dwa nowe tryby. Payload i Wipeout. Wyposażenie zdrowia. Usunięta opcja leczenia, gdy stoisz w miejscu. Zamiast tego poprawia ono ogólne zdrowie zadymiarza. Starcie solo teraz pierwszym trybem dla nowych kont.
Fajnie, fajnie, czyli będę mógł sobie otwierać skrzynię.
Postęp w Lidze Mocy zależy od wyników. Jeśli wygrasz dwie gry bez przegranej, dalej zajdziesz. Dalej niż przedtem, a jeśli jedną, nie stracisz tak dużego postępu. Liga klubowa.
A ja chcę 100 gemów. Znaczy 180 gemów.
No, Anglika.
Ogólnie teraz Liga Klubowa ma teraz 6 biletów, a nie 4.
A cena karnetu będzie taka sama, czy...
Taka sama. To już norma.
O nie. Myślałem, to powinna być...
Skiny takie jak Liga Mocy i Karnet Zadymiarski zostaną ekskluzywne przez moment.
A co ja miałem w poprzednim? A ja mam mega skrzynkę do otwarcia.
Ale potem wracają do sklepu w nowych ofertach, tylko z tej aktualizacji. Inne skiny ekskluzywne nadal takie będą.
A ja miałem mega skrzynkę do otwarcia.
Wcześniej ekskluzywne wcześniej nadal takie będą. Mistrzostwa Brawla powracają.
O nie, tylko nie mistrzostwa.
I to tyle na razie z tej aktualizacji. Może jeszcze i ogólnie jeszcze
A jestem pozytywnie do tego jednak nastawiony, bo ja lubię Brawla i w ogóle co się dzieje, co robi, czy...
pojedynki znikają z Brawl Stars. Pojedynki znikają.
O nie, a ja uwielbiałem pojedynki.
Niestety znikają. I tak
Ja zawsze na nich wygrywałem.
ja też. Właśnie mnie to denerwowało, jak próbowałem 15 rangę, a ciągle przegrywałem.
Aha, bo ja ciągle tam wygrywałem praktycznie.
Dobra, no to z tej aktualizacji to tyle. Zagramy jedną gierkę na szczęście. Czyli starcie duo.
No dobra.
Duosy.
Dobra. A ja sobie tylko wybiorę.
Ogólnie to nie krótki odcinek, ale ja to musiałem gdzieś 20 minut notować.
No pamiętam, no tak. A w ogóle to się nazywa Eevee, a potem jest kolczasta Eevee.
No bo
A wiadomo, że w Pokemonach tego ewolucja Eevee'ego to może być Jolteon, a to jest kolczasty Jolteon jest, jeśli ktoś by nie wiedział.
ja nie wiedziałem.
Więc trochę taki scam. Ale dobra.
Dobra, ja idę po kolejne powerki.
Rozumiem. Mogli nie wiedzieć. Jeśli to było zamierzone, to proszę, proszę do...
Zginąłeś. Trzeba uciekać.
Co ja zrobiłem? Dobra.
Ucieczka.
W ogóle u mnie na kanale też chyba będzie taki odcinek mniej więcej.
Dobra. I ogólnie u Marcela też takie coś będzie, ale to chyba jutro, bo dzisiaj pewnie już nie zdążymy.
O, spróbujemy coś tam.
Witam 8-bita!
O.
O.
Ja lubię 8-bita. To miała być podobno gra na szczęście.
Oj. Oj. Dobra, no to inną grę. No to teraz zagramy w knockouta, bo mam tą misję.
Okej. A ja lubię knockout w ogóle, ja też mam chyba misję.
Knockout jest super. Akurat to na szczęście zostaje.
Ja biorę sobie, wiecie co ja biorę?
Plan B. <laughs>
Plan B, ja też mam plan B.
Plan B.
Ja już gotowy.
Ja mam fajną postać z karny.
Ogólnie jak będzie odcineczek, jak Marcel do mnie przyszedł, to wtedy zagramy w mapę ode mnie, bo stworzyłem.
No, a ja ci może nawet wtedy pomogę ogarnąć ten program do nagrywania.
OBS-a?
Nie, nie OBS-a. No ja mam taki nowy, co ja nagrywam na nim, jak była ta seria z Minecrafta, to ja ci mogę...
A, miniaturki.
To nie szło z OBS-a, to szło z innej, bardzo fajnej. Tej.
Dobra. Chyba, no.
O, chciałem je...
Chyba wygrana będzie.
Poczekaj, bo ja tego otruć jakby, nie. Walić do krzaków, a nie mi tu poskakuje.
Do krzoków. Do krzoków, do krzoków. A jeszcze raz, jeśli chcecie pomóc Ukrainie, no to będzie link w opisie. Przypnę wam. I w komentarzu, jeśli dotrwaliście do tego momentu, piszcie Ukraina.
A na pewno Antek wam przypnie serduszko.
Tak, na pewno. Bo to jest...
Bo jeśli to oglądacie za 10 lat, no to na przykład za 10 lat już nie może być, może nie być tej wojny.
Na pewno nie będzie.
Na pewno nie będzie, więc...
Nawet Ukrainy może nie być.
No niestety.
Takie życie. Ja niestety runda przegrana, koniec meczu.
Nie no, jeśli zaatakują
Minus 6 pucharów!
minus 4 puchary na Rozie.
Nie.
Dobra, biorę kogoś słabego na pucharkach.
Ja już wziąłem.
A biorę Nani. Ja sobie dawno nie grałem Nani.
Nani? Dobra, no to ostatnia giereczka w tym odcinku. Jutro będzie kolejny z Brawla. Teraz Brawl Stars będzie codziennie u mnie.
No. No, ja się postaram, żeby było jakoś tak, wiecie, szybciej.
No bo dawno nie było odcinka u mnie.
I u mnie w ogóle, a u mnie to już bardzo dawno nie było odcinka. Więc...
O nie, nie, nie. Znowu Meg?
A mówię, że w tym sezonie wtedy wam powiedziałem wtedy...
Ej, mamy dwie Meg! Ej, nieważne. Mamy jedną Meg.
Oj, ale za to. Powiedziałem wam, że w tym sezonie będzie u mnie dużo dzieło na kanale. Miało tak być, ale muszę to niestety przełożyć. Przepraszam, że ja zawsze muszę to...
Na ten kolejny.
Kolejny sezon to już nie starczy nam, właśnie na pewno nam nie starczy, żeby sobie nagrać dnia długiego.
No. A ja mogę nie zdobyć skina pierwszy raz.
Ja chyba właśnie pierwszy raz zdobędę swoje.
Dobra. Ej! Ej.
No i ładnie, fajnie, wygrałeś.
Ale to zrobiłem. Oj. Połączenie.
No, odwaliłeś fajnie. Nie, ja zawsze mówię, odwaliłeś.
Dzień dobry!
Do kogoś tego.
Patrz, co ja zrobiłem.
Widziałeś, co ja zrobiłem? Patrz. No i wygrana plus 8 puszek. O, misja.
A mnie tak samo.
Misja.
Wykonana?
No.
Co ty gadasz?
208, 250. Dobra, no to
Zobaczenia, ja muszę zagrać sobie.
do zobaczenia i cześć.
Na nagrodzie. Dobra.